Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. W zasadzie go nie planowałam do końca, ale postanowiłam go nagrać, ponieważ chciałam przede wszystkim bardzo serdecznie podziękować za miłe przyjęcie pod ostatnim filmem. Dostałam mnóstwo pozytywnych komentarzy, za które bardzo dziękuję. Jest mi miło, cieszę się, że tak serdecznie i pozytywnie zareagowaliście na ten ostatni filmik Q and A, w którym wystąpiłam osobiście. Drugi powód do nagrania tego filmu to pewne małe sprostowanie, które muszę wygłosić, bo chyba pod wpływem tego stresu, który, który ogarnął mnie <laughs> przy tym pierwszym wyjściu, troszkę tam namieszałam przy jednej sprawie, ale to za chwilkę powiem, o co chodzi. Może jeszcze tylko wyjaśnię i przeproszę, że jeśli usłyszycie tutaj jakieś takie głośne dźwięki wiercenia, szury, bury różne, to znaczy, że y, ocieplają nam blok <laughs> i, i mogą po prostu od czasu do czasu takie dźwięki tutaj się pojawić. Mam nadzieję, że nie, ale zobaczymy, czy nie będzie takich przeszkód. Sprostowanie, o co chodzi w tym sprostowaniu? Tłumaczyłam Wam w ostatnim Q and A, że nie da się w takich bluzeczkach jak ta, robionych na okrągło, wyprofilować tej bluzeczki tak, żeby, zobaczcie, żeby tutaj ona była na biust, tak jakby, żeby pasowała na biust, a żeby z tyłu nie robiła się tutaj też taka bułka. I powiedziałam Wam, że się nie da, że trzeba robić taką, taki typ bluzeczki, że osobno przód, osobno tył. I wyobraźcie sobie, po, ty, po nagraniu tego filmu jakiś czas później olśniło mnie, że przecież można to zrobić i, i rozwiązanie jest bardzo, bardzo proste. Po prostu taką bluzeczkę po tym, jak zrobimy cały karczek, niezależnie jakim wzorem, czy takim trudniejszym jak ten w bluzeczce Sound of India, czy w takiej prostej bluzeczce, która, którą pokazywałam na moim kanale. Filmik ma miniaturkę z tym sweterkiem. To jest taki bardzo prosty sweterek, który można wykonać taką grubszą włóczką, ale też taką cieńszą włóczką. I na przykładzie tego sweterka pokażę Wam, Jak, jak to zrobić, bo to jest bardzo proste rozwiązanie i tak jak mówię, chyba pod wpływem tego stresu troszkę uciekło mi to z głowy. Chodzi o to, że przy podziale na rękawy i tułów yy, zaznaczamy zawsze znacznikiem i ja Wam tłumaczyłam, że dzielimy wtedy równiutko na pół bluzeczkę ten karczek i rękawy tak jakby wydzielamy na samych brzegach tutaj, prawda? Natomiast jeżeli macie większy biust i chcecie, żeby ta bluzeczka z tyłu była krótsza, a z przodu nie unosiła się tak jak teraz yy, u mnie, żeby z tyłu nie było o takiej sytuacji, żeby ona była równa, musicie tak wydzielić rękawy, żeby ten tył był węższy. Po prostu znacznikami zaznaczacie tutaj z tyłu w taki sposób, żeby tył był węższy od przodu. Przód wtedy będzie, jak położycie na płasko taką robótkę, on wtedy będzie nieco dłuższy, ale po założeniu właśnie na ten większy biust on się, ten przód nieco uniesie i powinno być wyrównane. I powiem Wam szczerze, że sama kiedyś robiłam w bluzeczce takie coś, już nawet nie pamiętam w której, że tył był tak, nie był równy z przodem w bluzeczce robionej na okrągło, ale po prostu zapomniałam <laughs> o tej metodzie. Tak to czasami jest. Jeżeli podoba Wam się taka bluzeczka z cieńszej nitki, to możecie, ja ją zrobiłam z włóczki Alize Angora Gold, kolor stalowy i robiłam na podstawie filmiku z tą bluzeczką, z tym, że tutaj używałam w tym filmiku grubszej. Także to jest chyba bardzo łatwy sweterek. Dokładnie nie pamiętam już nazwy, bo trochę już ich jest, tych nazw, ale na miniaturce jest ten sweterek i jest to filmik dokładnie sprzed roku. Na jesień go wykonywałam, a potem sobie zrobiłam taką samą bluzeczkę na podstawie tego filmiku z cieńszej włóczki. To jest takie małe sprostowanie, które musiałam powiedzieć. A teraz jeszcze na koniec pokażę Wam, co będzie w kolejnym filmie. Myślę, że bardzo przydatna robótka teraz na okres jesienno-zimowy. Robótka, którą możecie wykonać zarówno dla siebie, ale też dla swoich drugich połówek albo wnuków, synów i tak dalej, i tak dalej, po prostu płci męskiej, bo jest to szalik. Możecie również zrobić z tego komin. Szalik wykonany takim Reliefowym, bardzo fajnym wzorem. Mi się on osobiście bardzo podoba, bo jest taki dosyć mięsisty, jak widać. Szalik jest mój bardzo długi, już jest w zasadzie skończony. Jedyne, co muszę dokończyć, to frędzle na drugim końcu. Jeden koniec frędzle już ma, jeszcze zostały mi tylko przystrzyżyny, ale zrobię to dopiero jak już zamontuję te drugie frędzle. Mam tu wszystko, frędzle już są naszykowane, pocięte, także dużo mi nie zostało. Chowanie końcówek, zdjęcie i nagrywanie filmu. Ten szalik wykonałam bardzo długi, bardzo długi, bo on ma ponad dwa metry. W filmiku na pewno będę Wam mówić, jakiej dokładnie ma długości. Jest na tyle długi, że go, zobaczcie, nie widać. Jest on wykonany z włóczki Alize Superlana Midi, kolor osiemset jeden. To jest taki melanż, szary melanż, coś takiego, on się tak nazywa. Jest on dostępny w moim sklepie, ten kolor. Szydełko pięć i pół. Testowałam szydełko Tulip Etimo Rose, także podzielę się z Wami swoimi spostrzeżeniami w tym filmiku. W zasadzie już mogę powiedzieć, że tak na pierwszy rzut oka jest super, po prostu jest super, ale coś więcej Wam powiem później. Tulip Etimo Rose pięć i pół. Jeżeli nie macie szydełka pięć i pół, bo to jest taki rzadszy rozmiar, polecam bardziej szóstkę, sześć milimetrów. Jeżeli chcecie wykonać taki szalik ponad dwumetrowy, wydaje mi się, że ma gdzieś dwa metry piętnaście albo dwadzieścia centymetrów, teraz Wam nie powiem, bo zapomniałam zmierzyć, to musicie zakupić pięć motków włóczki Alize Superlana Midi. Jest y, szalik na tyle uniwersalny, wzór ten jest na tyle uniwersalny, że śmiało możecie y, zrobić właśnie dla męża, wnuka, syna <laughs> i tak dalej, dla swojej drugiej połówki. Y, Możecie też zrobić jak najbardziej komin z tego. Wystarczy na końcu połączyć koniec z początkiem półsłupkami. Tym razem postawiłam na szalik. Mam nadzieję, że Wam się spodoba i yy, będę z Wami się żegnać. Króciutki to był, miał to być filmik zaplanowany tak króciu, na krótki czas.
Kończę, zanim tutaj <laughs> panowie zaczną wiercić, a odgłosy są strasznie donośne i mam nadzieję, że uda mi się nagrać ten szalik w ciszy i spokoju dla Was, a tak naprawdę mogę już się rozłączać i za niego zabierać. Także niedługo spodziewajcie się takiego projektu. Do usłyszenia, do zobaczenia. Pa, pa!